Mamy nową super zasadę, która nazywa się Super Blok.
Która pomaga nam Super się bawić.
super się bawić.
Wspaniały element tego programu, który tworzy niesamowity show.
Możemy w sposób bezczelny, karygodny, bezlitosny uciszyć, zakneblować usta.
I niestety brutalnie eliminować jednego z trenerów, którzy najbardziej chcą lub najbardziej starają się złowić talent do swojej drużyny.
Mówisz, mówisz z zaangażowaniem takim, już mówisz, już masz, już złowiłeś tę rybatu. Ciach, do widzenia. Zerwało się.
Wiesz co, to może przestańcie w końcu gadać, ponieważ...
Po prostu wciskam z premedytacją guzik, a wtedy fotel pięknie się odwraca w drugą stronę i już nie ma gadki.
Jak no bardzo chcemy o kogoś zawalczyć, to naprawdę blokada nam w tym pomaga.
Tutaj już mamy naprawdę po bandzie. Typu, no, zabieramy komuś, tak jakbyśmy komuś wyrwali mikrofon z ręki.
Jest to cudownie satysfakcjonujące doznanie.
Żałuję, że jest ich tylko 3. <laughs>
Bardzo mi się to podoba.
Już zacieram rączki do blokowania.